Autko powolutku zaczyna wracać do swojego poprzedniego wyglądu. Na chwilę obecną zdemontowane jest wszystko, co było. Do zdemontowania kupiłem części używane na, no w większości to na Allegro. I tak, kupione jest nadkole przednie od strony kierowcy, błotnik przedni od kierowcy. Ten ślizg, no to jest ślizg oryginalny, to musi być już z Citroena, podróbki nie kupicie. Jeżeli chodzi o filtr powietrza, kupiony jest cały filtr. Później pod filtrem jest taka rurka z kolankiem, jest kupiona. A to właśnie ona. Nie wiem, czy będzie, nie wiem, czy to widać. A, przyświecimy tu. O. To jest ta rura. Ona sobie tam wchodzi. No i kupiona jest jeszcze ta górna rura, która dolotowa. Ponadto kupiłem cały pas wzmocnieniowy, czyli o ten plastik. Okazało się, że chłodnice są w porządku. Chłodnica klimatyzacji, chłodnica od płynu chłodzącego od silnika oraz intercooler jest ok. <clears throat> Wentylator też kręci, też on ociera to w tym momencie ociera o przewód paliwowy do Webasto. Co jeszcze powymieniane? A, wymieniony jest odbój dolny, kupiony, używany od strony kierowcy. Wymieniony jest odbój dolny od strony pasażera. Co jeszcze? Jeżeli chodzi o trawers górny, wymienione są kupione te ślizgi pod lampy przednie. Teraz od strony pasażera kupiony jest nowy ślizg zderzaka czy ślizg błotnika. Kupione jest nadkole, błotnik. No i tutaj niestety uszkodzeniu uległ stary ślizg, więc już kupiłem nowy. No i co? I koło wtorku przyjadą mi drzwi przednie, całe, kompletne. W poniedziałek jadę dogadywać się z lakiernikiem, ile by chciał za robotę. A jak się dogadam, a mam nadzieję, że się dogadam, to we wtorek auto ląduje na lawecie i później już jedziemy sobie do lakiernika, żeby to zrobił. Teraz tak, czemu ogólnie zabrałem samochód z warsztatu, a teraz będę go do tego samego warsztatu prowadził. Chodzi o to, że wyszła szkoda całkowita i trzeba było rozebrać samochód.
I zobaczyć, co jest naprawdę popsute, co trzeba wymienić, co trzeba kupić. Na dzień dzisiejszy mija już ponad 3 tygodnie od momentu zaistnienia szkody. Z naszej firmy ubezpieczeniowej z Warty jeszcze nie dostaliśmy złotówki, więc gdyby auto stało u mechanika, nie mógłbym kupić żadnej części, bo nawet nie wiedziałbym, co mam kupić. A niestety okazuje się, że najlepszą metodą zakupu części jest albo numer WIN, no ale wtedy jest ASO, albo po prostu daną część wymontować, no i oglądać zdjęcia, czy to jest to samo. Bo jeżeli chodzi nawet o te pasy wzmocnieniowe, te plastikowe, występują różne rodzaje. Do HDI silników są inne, do silników benzynowych są inne, ale to już każdy niech sobie porównuje sam. Tak samo z filtrem powietrza i z tymi rurami dolotowymi. Przez te 3 tygodnie udało mi się rozebrać samochód, ściągnąć części. No na części pieniędzy wystarczyło, teraz czekamy na odszkodowanie z Warty. Już mam nadzieję, że w tym tygodniu sprawa będzie zakończona. I co? I mogłem sam sobie poskładać te wszystkie pierdoły, które dałem radę złożyć. I z tego się cieszę, bo na przykład jest bardzo, bardzo dużo skorodowanych części. Nawet chociażby gwinty czasami urwała się śrubka, trzeba było to przerobić. Czy chociażby, tak jak tu, powymieniać sobie śruby. Mechanik nie będzie wam się w warsztacie z tym pierdzielił, bo on musi zarobić na chleb, a wy w garażu możecie się z tym pobawić. Możecie sobie oczyścić gwinty, możecie sobie powymieniać śrubki, powkładać nowe śruby, podkładki i tak dalej. Po prostu was nie goni tak strasznie czas jak mechanika. No i zrobicie to, myślę, że nie gorzej niż mechanik. To są takie prostsze rzeczy. No jeżeli chodzi teraz o wstawienie auta do lakiernika. A, powiedziałem, że tak, kupione są dwa błotniki, dwa nadkola. No i tutaj zderzak udało mi się kupić jako kompletny z LEDami i z halogenami. No niestety on pójdzie do malowania, prawdopodobnie nie miałem go nawet czasu obejrzeć. Jutro będę oglądał sobie w niedzielę. No i tyle. No tu jeszcze zostało mi do zamontowania ten pas przedni. No i do złożenia webasto. Tu na pasie przednim też stare skorodowane śruby. Pokażę może. Tutaj te wszystkie gwinty sobie oczyściłem szczoteczką. Śruby stare wyrzucę, wstawię nowe śruby. Też pociągnę je sobie. <clears throat> Akurat wszystko tutaj smarowałem smarem ceramicznym. O, tak jak widzicie tu na zamku. Nie wiem, czy to widać, czy nie widać. Jest taki biały. O, spsikany jest ceramicznym smarem. I tak samo te wszystkie śruby. Korzystając z okazji też Tutaj oto co świecę, czyli oto tu jest schowany cały ten rozdzielacz do przewodów hamulcowych. Nie wiem, jak to się oficjalnie nazywa. Cała ta blacha była też okrutnie skorodowana, poszła do piaskowania. I pomalowane jest to pędzlem. Wygląda to jak wygląda. Tak samo ten trawers, jak widzicie. <clears throat> Ale zostało to uczciwie wypiaskowane i uczciwie pomalowane. Pędzlem to pędzlem. Taki ze mnie malarz. Tak potrafiłem, tak zrobiłem. No i co? Później na końcu porobioną mam tabelkę, to jeszcze przy komputerze. Pokażę, jaka wychodziła wycena, ponieważ tu wyszła strata całkowita, szkoda całkowita. A jak widzicie, no tak po ludzku patrząc do szkody całkowitej, to tu jeszcze trochę brakuje. Auto nadaje się do jazdy, silnik palił.